Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam taki miksik jak 5 razy gorąco kasa, 5 razy hot 13 i do tego kalendarz. Wkład to 60 zł. Słuchajcie, ale zanim zacznę drapać i kreślić, to chciałabym Was uprzedzić, że przez parę dni nie będzie mnie na Waszych kanałach, z tego względu, że jak ten film oglądacie, to już pewnie jestem w szpitalu i zapewne w szpitalu nie będę miała możliwości oglądać, z tego względu, że nie idę tam na wczasy, tylko leczyć się, więc sami rozumiecie. Mam nadzieję, że tym razem zrobią już tą operację, bo jak nie, to załamię się chyba. Już tyle czasu czekam na to, że głowa mała, więc nie denerwujcie się, nie złoście się. Na pewno nadrobię, jak wrócę ze szpitala. U mnie pojawi się ten odcinek i jeszcze mam dwa nagrane, więcej nie nagrywałam, bo to nie miałoby sensu, bo nie wiadomo, ile czasu będę w szpitalu, ale jeszcze dwa odcinki pojawią się w piątek i w sobotę. Dla wszystkich, którzy drapią dzisiaj premierkę, u mnie oczywiście nie będzie premierki, bo rano muszę się położyć do szpitala, więc nie zdążyłabym nawet nagrać jej. Dla Was, kochani, życzę powodzenia, dużo wysokich wygranych. Trzymam za Was kciuki. I chyba tyle. I przejdźmy do drapania i kreślenia. Będę na zmianę. Kalendarz na końcu. I zacznę od hot trzynastki. Mam nadzieję, że zrozumiecie mnie. Hot trzynastka z numerem 35. Szukam trzynastek. A mam 36, 6, 26, 33. Poczekajcie, może ja wezmę inaczej. 9, 7, 4, 32, 14 i 11, czyli pierwsza jest pusta. BCN kontrolne. To teraz gorąca kasa. Szukam minimum 3 płomyków albo papryczek i szukam 10. Nie ma. 1. Nie ma. 4.
Nie ma. 40. Nie ma. 3. Nie ma. 18. 8. Jest 9. 38. 2. Jest 2. I 26. Nie ma, czyli jest pusty. To kolejna kod 13 z numerem 29. I jest 14, 31, 17. Niewygodnie mi tym. 22, 33, 8, 9, 16, 6, 24, czyli również pusto. LC kontrolne. To teraz gorąca kasa. I szukam 30. Nie ma. 13 jest. 11. Nie ma. 16. Nie ma. 31. Nie ma. 17. Nie ma. 4. 1. 5 i 23. Nie ma. Również pusto. Co ja nabrałam? To kolejna trzynastka z numerem 34, 27, 24, 25, 2, 23, 12, 22, 32, 17 i 30. Kolejna pusta masakra. CP. To gorąca kasa i szukam 32. Nie widzę. 28. 2. Nie ma. 36 jest. 34. Nie ma. 20. 29. Nie ma. 21.
37 i 7 jest, ale 2 to za mało. Wychodzi, że również pusto. Kolejna z numerem 36 i mam 1, 14, 9, 27, 19, 34, 21, jest 13, 18 i 6, a pod 13 5 złotych. No ale jest kontrolne P. To teraz gorąca kasa i szukam 20, nie ma, 8, 11, 36, 24, 7, jest 7, 31, 32, 30 i 38 nie ma, również pusto. I ostatnie hot 13, 23, 25, 8, jest 13, 32, 26, 14, 16, 19 i 17. Pod 13 15 zł. No to super, już trochę uratował odcinek. I ostatnia gorąca kasa, 17, 25 jest, 39, nie ma, 1, 40, nie ma, 33, 3, 5 jest, 14 i 2. No niestety wszystkie okazały się puste. To jeszcze na koniec kalendarz z numerem 18. Szukam gwiazdy. Jest ciuchcia, skarpeta, anioł, sanie, Dzwon, rękawica, świeca, laska, piernik, kożuch, szyszki, bałwan, renifer, trąbka, kartka, stroik i łyżwa, bęben, czapka, kula, kominek, choinka, skrzat i sople. Trzech takich samych kwot niestety nie ma i głowy Mikołaja, a jest dziadek. Czyli ja na wkład 60 zł mam zwrotu 20. Wielkie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia wkrótce. Pa!